Okej, no to jedziemy. Cokolwiek tu znajdziemy w tych katakumbach, to, to zabijemy. A, no widzimy nowych, nowy rodzaj przeciwników, szkielety. Czy cokolwiek to jest. Szczerze to głupio zrobiłem, mogłem poczekać, aż się zabijają. Tak mi się odwdzięczają za uratowanie ich marnych żyć. Ech, głupi Niemcy. Dobra, na tego użyjemy granata. Zobaczymy, co mu się stanie. E? Na tego nic nie ruszyło? Coś dziwnego. Ojej. Dobra, gini, nie wstawaj. Ojej, zasadzkę na nas zrobili. Giń. Ścierwo, biedne. A jak widzimy, Niemcy też mają pełne ręce roboty. Oczywiście nie będzie spieszyć się im z pomocą. Może się pozabijają nawzajem. Eee, co to za dziwne, głupie ataki. Jakieś duchy mnie atakowały. No już dziwnie chyba być nie może. Dobra, coś to aktywuje, a nawet nie wiem co. No, udało nam się przeskoczyć jakoś. Dobrze, że te szwaby nie wstają po śmierci. Coś tego mi oszczędza ta gra. Zabijania zombie Niemców.
Dobra, co będziemy marnować amunicję? Podźgamy go trochę. A, dobra, to teraz gdzie? Ja się pytam, gdzie teraz? Dobra, i nie wiem gdzie teraz. A, pewnie trzeba się wrócić. Dobra, przełączyliśmy kolejny przełącznik i nadal jesteśmy w dupie. Aha, kolce skasowaliśmy. Pięknie. Surprise! Kabum! Dobra, z tego co pamiętam, może nie powinienem spoilerować, ale to i tak niedługo nastąpi, to, to chyba będzie jakiś boss. Gincie. Gin, gin. Nie podchodź! Ech. To nie umarłe dzięcioły. Dobra, porada numer jeden, nie podchodzić do nich zbyt blisko. Dobra, ale od czego mamy granaty? Nie zbliżać się. Nie zbliżać się. Kurna, co oni tam robili w takich komorach dziwnych? Skąd ta amunicja się wzięła? A, no tak, to, to ci Niemcy umarli. Czy nie żywi? Dobra, co my tu mamy? Kolejne ciała, kolejni Niemcy. Ojej, no to mamy zasadzkę, znaczy pułapkę. Eee, zombie są odporne na... no te headshoty niestety. Moja ulubioną, moja ulubiona taktyka na takie strzelanki. Są odporne.
Dobra, teraz nie wiem. A, chyba trzeba pokonać wszystkich, żeby przejść dalej. I... Oj, nie, nie, nie tykać, nie tykać. E, przez nich straciliśmy dużo amunicji do baru. Ale po to jest amunicja, żeby ich używać na wrogów. A, przez chwilę zawahania. Kurna, wszędzie zombie, a tu hitlerowcy. I to żywi. Chodziło. No, w końcu jakaś apteczka. Czy dwie apteczki. O. Czego, czego można było się spodziewać więcej niż zombie w tym pomieszczeniu. No, pięknie ich załatwiliśmy. A, co? Nie umie, nie umie się wchodzić na stoły, co? <laughs> Co to jest ta ikona, ta Z i książki? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jak to aktywować, szczerze. Aha, tarcza się chyba odbija. Strzały. Dobra, ktoś jeszcze? Chyba nie. Ech, dobra, czego my teraz użyjemy? Może... Nie, może tego niemieckiego gówna to w ostateczności tylko użyjemy? Ech. Ta broń aż płonie w moich dłoniach. A, nekrofile za jeden. Dobrze. Wracajcie do grobów, nie umarli. Tam wasze miejsce. E, nie uciekajcie mi, Niemcy. Chciałem z wami zabawić trochę.
Dobra, użyjemy tego niemieckiego sześć. A, no właśnie, mówiłem o bossie i to miałem na myśli. Cokolwiek to jest, chyba będzie walić do nas ogniem. No właśnie. Taki żywy miotacz ognia. Ojej, płyniemy. Dobra, zapiszemy może. To nam skasowało trochę dużo amunicji. Ej, ej, nie mam amunicji prawie. Niedobrze. Ale, ach, ta nasza celność. O, w końcu padł. Prawie był zdjęty. Można ruszać dalej chyba. Okej, przejście odblokowane, a my nie mamy amunicji. No prawie nie mamy. Hmm, a jednak tu jest przejście dalej. O, pierwszy poziom z zombiakami mamy z głowy. Możemy ruszać na jeszcze więcej zombie. A mamy się dostać do a, kościoła Wolfburg. Ciekawe po co to ja nie... Czy znaczy po co to ja nie wiem. Dobra, zobaczymy, czy go coś nie ciachnie. A dobra, chyba zaczął strzelać do mnie. Musiałem go ubić. A, dobra. Tu niemiecki strzelaj sobie, pistolet też jest skuteczny.
No dobra, gdzieś słychać strzały. Jakiś szwab walczy z kolejną falą nieumarłych. O! A to surprise, niezły. Giń. Nie, że na ciebie headshoty nie działają. Giń. Ojej, jeszcze więcej tego już jest. Idzie. A, to zwykłe szkielety po prostu wzmocnione ogniem. Odsuń się, odsuń. Tu mamy kolejną wersję tamtego minibossa. A granaty nam się kończą niestety. Ojej. Ten już nie żyje, ja rzuciłem granat. Co za pech. O, tutaj, tutaj pole bitwy Niemców z nieumarłymi.